Naprawdę myślisz, że ktoś budzi się w pełnym makijażu?
Pielęgnacja to proces, a efekt nawilżonej skóry jest kluczem do dobrego samopoczucia. Ja postawiłam na koreańską metodę od YEPODA. Chodź, pokażę Ci, jak to działa. Gwarantuję, że będziesz zadowolony. The Cleansing Duo. Podstawą do uzyskania efektu glass skin jest czysta cera. Uwielbiam zapach wszystkich tych kosmetyków. Jest taki delikatny, subtelny, ale jednocześnie taki świeży. Kolejnym krokiem jest The Bubble Double. Oczyszczający produkt na bazie wody. Nim domywamy wszelkie resztki makijażu. Teraz sięgałem po The Mist Hack. Dwie, trzy pompki tego produktu wystarczą. Sprawia, że moja skóra jest natychmiastowo nawilżona. The Repair Hero. Kolejny krok, czyli mocno nawilżające serum. Ja lubię sobie je tak wklepać w moją skórę. Teraz mieszam dwa produkty, The Make My Day Cream oraz The Glow Hero, bo ten mix zapewnia utrzymanie blasku na mojej skórze przez cały dzień, nawet pod makijażem. I The Dewy Day, czyli niezbędnik w mojej kosmetyczce. Nałożyłam ten produkt tylko na pół twarzy i chyba nie muszę mówić, która strona jest która. Ten podkład to moje największe odkrycie. Delikatny, praktyczny w użyciu, a na skórze wygląda bosko. Tak wyglądała moja codzienna pielęgnacja, w której zdecydowanie stawiam na nawilżenie. Jeżeli poszukujesz koreańskich kosmetyków, koniecznie postaw na YEPODA.